Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Who's Your Daddy? Dokładnie tak, jest ze mną Vertez tam, który już...
Siemanko!
O, tam człapie, patrzcie, patrzcie tutaj, o, chodźcie przywitaj z widzami tutaj.
Cześć, witam was, cześć!
Tak, ta mała larwa skacząca to jest właśnie Vertez, bo teraz gra po prostu dzieciaczkiem. Dziękuję wam za masę po prostu tipów, za masę lajków i wszystkiego pod poprzednimi odcinkami u mnie i Verteza. Rozpizgoliście po prostu totalnie i liczniki wszystkiego tak naprawdę.
Dokładnie.
Więc dziękuję wam za to bardzo serdecznie, dlatego nagrywam dla was kolejny odcineczek. Mamy teraz już dużo tipów, więc myślę, że rozgrywka będzie o tyle ciekawsza, że będziemy mogli chociaż troszeczkę tutaj więcej powalczyć, tak? I już mam nadzieję, tym razem będę wiedział, gdzie jest łazienka. Schowam to. Jak się odkładało przedmiot? R, Q, E, G, H, R, T. Jak się przedmiot odkładało? Fucking hell. O, dobra, prawie. Co ty? Co ty żeś zrobił? Co ty? Czekaj, z gry wyszedłem z tego wszystkiego, ty ja kliknę. Co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił, człowieku, ty? Co to miało być?
Nagrywasz ciągle?
Tak, nagrywam ciągle.
Tak, a więc godzinę po tym, jak LJ wstawia ten odcinek, będzie u mnie kolejny <laughs> odcinek właśnie z Who's Your Daddy, także zapraszamy na to.
Cię popierdzieliło, ty stół żeś rozpieprzył i się pociął, ty. Ty kuźwa emo jakieś jesteś, czy co? Co to miało być w ogóle? Ja tego nie ogarniam.
Dziękujemy za porady właśnie, dziękujemy za porady.
Kuźwa, ja takiej porady nie widziałem, nawet nie wiedziałem, że ten stół można rozpieprzyć.
Do odcinka. <laughs>
Ja pierdzielę, ty, czekaj, co ty żeś tu brał? Młotek, o, młotek żeś brał, ty ciulu, dobra, włączmy to. Ty idziesz, gdzie tam idziesz, tam. Gdzie za łóżko już idziesz, co tam szukasz ciekawego?
Prezentów pod choinkę, a co innego.
Tu se schowam, mogę? Mogę? No rzuć to! Rzuć ten młotek! Nie, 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 zostaw! Zostaw! Nie dla psa kiełbasa!
Zabrał mi młoteczek.
Dobra. Tutaj.
Taki był zły zabieracz z niego.
Nie, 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 fuck you!
<laughs>
Czekaj. Trzymaj to.
Co tam? A karmisz mnie?
Trzymaj to, kuźwa, trzymaj to, bądź zdrów. Nie, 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 nie wpierdzielaj tych śmieci! No co za ty? Wpierdzielił te śmieci! Gdzie ty jesteś?
Pierdzielił śmieci.
Nie, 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 tu masz.
Potnę cię.
Nie, nie ma tak.
Aj kurde.
Oj, dobra, tutaj, tak, tutaj. Nie, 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 bądź zdrów. Nie, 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 nie. Dawaj to, dawaj to, dawaj to!
A jak przyfarcił, nie?
Ledwo! Ty, bez kitu ta rozgrywka jest coraz trudniejsza, jak wiemy te wszystkie rzeczy, nie?
No.
To nie jest dobre, czekaj, gdzie jest jakiś ten... Czym ja cię mogę tu uleczyć? Tym mogę cię uleczyć, chyba. Nie, nie wiem. Kurde, bo ty jesteś trochę zatruty. Czym ja cię mogę jeszcze leczyć? Gdzie są te tapsy? Nie ma tutaj tych tapsów, kuźwa. O Jezus!
Skąd ty miałeś widelec? Skąd ty miałeś widelec?
Napatoczył się gdzieś.
No ty ciulu! No nie, tu trzeba się zemścić.
Ojej.
Dwie rundy jeszcze, bo byłeś cały czas teraz dzieciakiem, ja się muszę zemścić, ludzie. Ja się muszę zemścić.
Tak.
Jak to rozpizgał, co to było w ogóle? Ty, ja tego nie ogarniam po prostu.
Też tego nie ogarniam.
Kuźwa, ja se zrobię tak. Wyrzuć to. Dobra, tak se zrobię. Ojo, ktoś mi dzwoni, to kurier pewnie przyjechał. Ale to siostra otworzy, to ja mam wywalone.
Dokładnie tak.
Ja tego nie muszę otwierać, prawda? Ja się tutaj, kurna, schowam sobie, wezmę to, kurna, zjem, dobra.
Nie ma to tamto.
Idę se tędy, może jakiegoś dildosa wyciągnę. No wiem, ale otwórz. Co nie? No ja jestem dzieckiem, ja tu muszę umierać, znaczy... <laughs> No co idź?
<laughs> Może umie.
Jeszcze nie zginąłem! Jeszcze nie zginąłem!
<laughs> A co, coś pojadłeś?
<laughs> Jeszcze żyję? Co?
Coś pojadłeś?
Jadłem kuleczki kolorowe i...
A skąd?
A znalazłem.
A żeż ty, ja o kuleczkach tu nic nie wiem.
A takie magiczne, fajne kuleczki się nawciągałem, jak się naćpiałem, to mówię ci...
O ty kurde.
A ty tu jesteś, a tu nic nie ma, your daddy gives you damage, co? Nie, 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 ja nie chcę, wypierdzielę, ja nie chcę być zdrowy, ja nie chcę być zdrowy, ja chcę to wpierdzielę. O, tu wszystko puste, oż ty dziadu jeden cholerny, jak śmiałeś mnie No puść, ja nie chcę, żebyś mnie leczył, ja nie chcę mnie leczyć, do widzenia, idę stąd, no puść mnie, kurwa, no jedź to, tu se pójdę.
Masz jedzonko.
Tu też nie ma, gdzie ty żeś to schował? Gdzie są moje narkotyki?
Dziecko, proszę się zachowywać.
To jest cwaniak, on miał czas, że jak ja poszedłem, on sobie wszystko pochował teraz i ja teraz nic tutaj nie zrobię, tak? Taki cwany jesteś, tak?
Nie.
No jak nie? Przecież widzę. A tu żeś coś... No zjedz to! Dobra, zjadłem to elegancko.
Co ty zjadłeś tam? Co tam było?
Nic, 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 nic.
Łożesz ty, kurde, ja nie mam się czym uleczyć teraz.
Nic tu nie było. Nic tu nie było, tato, nie martw się. Gdzie tu jest coś do szamania? Naprawdę. O, dobra, coś tutaj mamy. A może i niekoniecznie, może sobie tutaj jakoś... O, to, o. Daj mi zginąć! Daj mi zginąć!
No dobrze, masz, gin. Gin.
<laughs> Ale to jest trudna walka, ty bez kitu tutaj naprawdę dziecko nie ma jakoś strasznie łatwo, nie? Dlatego nie wiem jak...
No jak się zna, kurde, jakieś rzeczy, no nie?
Nie, pojęcie, ty mnie to zaskoczyłeś tylko, bo nagle skądś wziąłeś widelec i to mnie zaskoczyło, bo tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
No.
Kurde, wygrać ojcem, to jest mój cel na dzisiaj. Szczerze w to wątpię, że mi się to uda, ale mimo wszystko. No bierz to! Czemu tego nie chcesz brać? Ja pierdzielę, ty. Bierz to. Co tu jeszcze mam takiego ciekawego? Gdzie on w ogóle jest? Już go nie ma, już zniknął, kuźwa. A tutaj żeś się schował! Kuźwa.
Nie. No. No gdzie ty jesteś? Pod stołem się schował. Gdzie? Gdzie idziesz? No nie. Kuźwa, nie, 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 nie. Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs> Co za typ?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. To też ci zabiorę, żebyś kuźwa się nie jadł. Bo to jest dla ciebie niezdrowe, moje dziecko. Gdzie, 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 gdzie? Masz banana. Żryj banana, panie, żryj banana.
A dziękuję.
No, żebyś był zdrowy, silny, baw się klockami. Minecraft, pamiętaj, Minecraft jest ważniejszy od twojego życia. Cicho, baw się klockami, mówię. Cymbałkiem cię zaraz pierdyknę. Ty cymbale, ty. Gdzie ty idziesz, gdzie ty, gdzie, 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 gdzie? No gdzie zmierzasz, no gdzie, no gdzie, no nie, nie ma tak. Nie ma tak, zabieram ci to krzesło. <laughs> To też ci zabiorę. Gdzie jest kuźwa, ja cię muszę jakoś...
Jak się bawisz?
Dobrze, bardzo się bawię. Jezus Maria, nóż ma! Nie, daj mi ten nóż, daj mi ten nóż, daj mi ten nóż! Daj mi ten nóż! O, jak było blisko, ja pierdzielę. To mi się kuźwa nie podoba, ani trochę. Nie, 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 tam nie, nie, tam nie będziesz chodził, nie, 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 panie, tu, nie, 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 bo jeszcze coś wyciągniesz tutaj z tego. Halo, co młotek, daj ty, daj, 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 daj to, daj to. Give me that, no fuck, give me that. No daj to, nie mogę ci młotka zabrać, lol. Dawaj to. Się zbugował jakoś. No, no upuść ten młotek. Czemu tego młotka nie mogę upuścić, lol? No czemu baby wins?
Nie wiem.
No nawpierdzielał się śmieci, no co za menda.
Nie, właśnie nie, bo byłem ten.
Co?
Musiałeś mnie uleczyć, wiesz?
No to leczyłem cię, kuźwa, wszystkim, co miałem owocami, a nie było pigułek, nie wiem gdzie są.
No właśnie pigułki teraz by były <laughs> potrzebne po prostu.
Kurwa mać! No nie wierzę w to po prostu. To...
Przerąbana gra, zarówno na jedną, jak i drugą stronę, no nie?
Ale póki co cały czas wygrywasz, kuźwa, czy jednym, czy drugim, nie? Ty żeś za dużo tipów poczytał. Ty żeś ćwiczył tą grę, ja ci nie ufam. Pójdę tutaj.
Gdzie ty już wżerasz?
Nigdzie, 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 tato, nigdzie, ja nic nie wżeram, nie, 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 nie ma mowy, nie. Nie, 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 ja wcale się przed tobą nie chowam, tato, ja wcale się przed tobą nie... <laughs> O Jezu.
Gdzie on się ukrył? A tu jesteś!
Fuck, zobaczył mnie! A, patyczki do uszu, nie wiem co to jest w ogóle, po co mnie to? Po co mnie te patyczki, co to jest, co to jest? Outlet Colvless, co? Nie, uciekam. Nie, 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 wypierdzielę mi z tymi pigułkami. Ja nie chcę pigułek! Ja nie chcę być zdrowy!
Chcesz pigułki?
Nie, weź pigułkę, nie.
Co chcesz na stół? To patrz, dam ci bloczek, chodź na stół.
Kurwa, to nic nie ma. No widelec mi zabrał, no co za menda.
<laughs> <laughs> Jaki parkour! Ty!
Ja ten widelec gdzieś tu widzę, ej.
<laughs> Ja się nie spodziewałem!
Ja tu gdzieś widelec miałem, halo. Widziałem cień tu. Widziałem widelca cień. O, tu jesteś. No, no nie, spadłem. Fuck. To by się przydało coś za tym łóżkiem, ale tu kuźwa nic nie ma, nic tu nie ma.
<laughs> Gdzie ty jesteś, mały? No gdzie tu wchodzisz?
Nie, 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 no, a zablokowałem się aż przez ciebie, no. Nie. Kurwa. Am, nam, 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 nam.
<laughs> Bez baterii! No nie!
No nie, zabrał mi kuźwa widelca, no. No szkurna jego mać. Jak śmiesz. Jak śmiesz mnie tak nienawidzić. Nie chcę tego. Co to jest? Co to jest? Lol.
Piłeczka.
Ja nie chcę tej piłki. Wypierdzielaj mi tą piłką.
Chcesz?
No nie chcę jej! Woohoo!
No cham się nawżerał, no. Co ty tu złapałeś? No zasrany obraz.
No, no! No porozwalaj to! Co ja robię z tym oknem? Bierz to! Bierz to!
Nie.
No nie!
Mam! Mam to, mam to, mam to!
No kurde! Jak tego pieprzonego młotka się używa? Co ja z tym oknem robię? Weź nie przesuwaj tego okna, ty pieprzony kurde myszko, ty cholerna. Ja się ruszać nie mogę.
Daj to, co trzymasz, lol, ej.
Co? Nie wiem, co to jest w ogóle. Nawet nie mogę tak...
No nie mogłeś użyć, bo to trzymasz, daj, możesz mi oddać.
No nie mogę tego użyć nawet. Próbuję to wyrzucić, ale nie mogę.
Nie mogę ci zabrać, lol.
O, nie, nie zabrałeś. Lol, czemu nie mogę tego... Ja chcę to... Kuźwa mać.
<laughs>
No gdzie ty... Ty, ale to jest bez sensu. Ty, ja klikam w ekran, a mi gdzieś ekran normalnie gry mi się przestawia, nie? Ja będę grał na full screenie, kuźwa, bo mnie denerwuje to już, nie? Ja próbuję coś tu zrobić i nie mogę nic zrobić.
No, dobra, wygrywasz.
Kurde mać.
Bo nie wiem, jak się uleczyć.
Jest! Wreszcie, kuźwa, wreszcie. Ale ja pierdzielę, ty, ja 20 razy przestawiłem ekran. Nie wiem, czy mi się jeszcze nagrywa. Rematch, kuźwa, i teraz cię muszę zniszczyć. Dawaj mnie to, dawaj mnie to, ja cię muszę jako ojciec pokonać. Jako dziecko to tam wiesz, mimo wszystko w dalszym ciągu jest łatwizna, a ja cię nie mogę jako ojca pokonać, bo ty jakieś takie rzeczy...
Tak, tak. Bo jeszcze jako ojciec tak nie ogarnia w pełni, no nie?
No naprawdę. Ja jako ojciec...
A w ogóle czekam na update tej gry, żeby było więcej na przykład lokacji, no nie? Różnych.
Ja dziękuję bardzo za więcej lokacji.
To byłoby coś.
W ogóle gdzie ten dzieciak jest? Halo, gdzie jest dzieciak? Jezu, telewizor mi spadł, co się dzieje tutaj?
Co ty robisz z telewizorem?
Nie wiem, spadł mi. A gdzie ty tam się czaisz? Może gdzieś coś... Halo?
Halo?
Syneczku, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Dobrze wiesz, kuźwa, tylko mi nie mówisz.
No tak bywa.
A. Co ty tam... O, co ty tu Nie, nie, nie! No nie! No skąd ty wziąłeś ten pieprzony nóż? Skąd ty wziąłeś ten pieprzony nóż? No z dupy się wziął, kuźwa.
One się randomowo gdzieś respią, nie?
Jezus Maria, no nie wytrzymię zaraz, po prostu nerwowo tutaj.
Ale wiesz co? Ja w sumie użyłem tego noża, ale jakbyś mi go zabrał, to właśnie bym zginął. Chwilę po tym, jakbyś zabrał, wiesz?
Jezus Maria, gdzie ty żeś był i co ty żeś robił? Tego się nie da kontrolować, bo jak czegoś nie zabierasz po prostu, no to sobie wykorzystasz coś innego. Nie da się tego ogarnąć, kuźwa.
No tak.
To jest za trudna gra.
O nie.
Ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię. Podobało mi się ta gra o wiele bardziej, jak był nieogar. Nie lubię was za te tipy. Zniszczyliście mi grę.
Dobra, dziękujemy wam za oglądanie.
Dlaczego?
Rewanżyk zaraz u mnie na kanale.
Dokładnie. Teraz go zniszczę, kuźwa, w tym rewanżu, bo zawsze jak się nagrywa, to jest gorzej. Dokładnie.
Tak, tak, dokładnie tak.
Ale ja miałem dzisiaj jakieś fiksy. Gdyby nie, wiesz co, gdyby nie to, że tym młotkiem mogłem użyć. Jakbym mógł tego młotka użyć, to już bym miał win, bo ty mi go nie mogłeś zabrać, ja bym pod stołem. Ja bym to zrobił.
No.
Tylko nie wiedziałem, jak go użyć. Bo to się prawym używa. Ja lewym klikałem, go puszczałem i jestem idiotą. Oh, dobra, dziękuję wam wszystkim oczywiście za oglądanie. Nie zapomnijcie wbić zaraz do Verteza na odcineczek. Wbijajcie na Facebooka, Instagrama, wszystkie social media w opisie. No i oczywiście nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. Naprawdę była moc. Był rozpierdziel konkretny jeszcze chyba bardziej niż ostatnio, tak więc naprawdę ja pierdzielę, jestem zmęczony po prostu, co się dzisiaj działo. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz, bicuś dla was oczywiście na sam koniec. Trzymajcie się i pa pa.
Pa, pa!